Cześć, cześć, tutaj Szaj, lecimy z koksionem. Przerzutka tylna Sram Apex jeden na jedenaście z mojego roweru przełajowego wymaga już serwisu, posłuchajcie jej. Kiepsko to brzmi. A, słychać to. Pantograf brzmi kiepsko, kiepsko brzmi sprężyna, czyli cały ten zawias poruszający prowadnikiem przerzutki, całą łyżką. Kiepsko brzmią kółeczka. Chociaż początkowo dobrze mi się jeździło na Apexie, wszystko mi w nim pasowało, to jednak nie jestem zachwycony jakością po kilkuset kilometrach wprawdzie ekstremalnego, ekstremalnego błota. Kto wie dzisiaj w połowie stycznia, jak wygląda trasa ultramaratonu Zielona Góra, jak głębokie tam są kałuże i ile setek tych kałuż bajor jest, no to wie, po czym jeździłem, ale zdecydowanie ta przerzutka powinna być lepiej uszczelniona. Zaraz to wszystko zobaczycie. Rozkładam wszystko po kolei, zabieram się za czyszczenie kolejnych elementów. Tak wygląda kółeczko i to jest dla mnie mały szok. To są małe kapselki, które niczego absolutnie nie uszczelniają. Z właśnie takim w środku, wybaczcie, bushing to jest, ja, mi, mi umyka zawsze to polskie słowo, zawsze, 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 jest zardzewiałe, tuleja Danielski, tuleja jest zardzewiała, tutaj mamy kupę błota zmieszanego z, ze smarem, jakimś olejem oryginalnym, więc wstępnie to wycieram. Nie ma tutaj żadnej absolutnie uszczelki i to jest moim zdaniem najsłabszy element, najsłabszy punkt przerzutki Apexa, choć nie jedyny, bo no właśnie samo, samo ruszanie tym prowadnikiem przerzutki daje taki dźwięk, takie szorowanie tam słychać. Pamiętajcie o tym, że jest coś takiego jak cage lock w przerzutkach SRAMa, więc można sobie fajnie poradzić przy czyszczeniu czy przy rozbieraniu. Wyciągam te elementy, odkręcam te elementy, w których na pewno jest piasek i błoto. Tak właśnie się ma rzecz z śrubą baryłkową regulującą nam napięcie linki przerzutki. Odkręcam też śrubkę mocującą linkę przerzutki, tak żeby mieć łatwiejszy dostęp do, do różnych elementów. Nie odkręcam śrubek blokad, czyli zakresu, zakresu działania przerzutki i ustawienia. Tutaj mamy taką właśnie, taki właśnie dekielek odkręcany Torxem T dwadzieścia pięć.
I mamy dostęp do sprzęgiełka. To jest sprzęgło trzeciej generacji. Jeszcze dwa jeden można było rozebrać, trzeciej generacji już nie możemy rozebrać. Podpowiedzcie, jeżeli wiecie, co dałoby się tutaj zrobić. Tak czy inaczej, używając dwóch kluczy imbusowych, właśnie teraz odkręcam, jednym po prostu przytrzymujemy cało, całość, a drugim odkręcam prowadnik przerzutki, tą blaszkę mm, zewnętrzną. No i teraz wychodzi sprężyna. Sprężyna oryginalnie jest nasmarowana bardzo gęstym smarem i z góry wiem, że takiego nie mam. Ja użyję mojego smaru shimanowskiego. Ten jest jakiś taki bardzo, bardzo mocno gęsty, lepki, a to, co widzicie tutaj, to jest właśnie sprzęgiełko na łożyskach igiełkowych, bodajże dobrze nie mówię? I tego nie byłem w stanie wyciągnąć ani w jedną stronę, ani w drugą stronę, lekko pukając, no, próbowałem, nie, nie udało się. Tak działa sprzęgiełko, że w jedną stronę, jak widzicie, to łożysko kręci się bardzo swobodnie, a w drugą, tutaj przeciwnie do wskazówek zegara, zobaczcie, zgodnie ze, ze wskazówkami bezproblemowo, przeciwnie nie idzie. To jest właśnie ten ruch, kiedy łańcuch naciąga nam przerzutkę. Więc to działa dobrze. Jeżeli chodzi o sprzęgło, sprzęgło trzy zero u srem-, w sremowskich przerzutkach jest w porządeczku. Mamy fajny bicik. Bum, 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 bum. No i tak się właśnie serwisuje rowery. To, co wstępnie czyściłem, czyściłem tylko po to, żeby ten taki główny smar ściągnąć, żeby zaraz nie brudzić sobie wody, która, jak widzicie, zresztą bardzo szybko robi się brudna. To jest woda z płynem do mycia naczyń. I zawsze dla nowych powtarzam, że gdzieś tam zgłaszaliście, że płyn do mycia naczyń powoduje korozję. Używam go w rowerach od lat, od roku dziewięćdziesiątego drugiego i nigdy nie spowodowałem korozji swojego sprzętu, który oczywiście zawsze musi być wysuszony po, po umyciu. Niczego nie montujemy razem, kiedy jest mokre. I jak widzicie, jeszcze wyciągam z kółeczek jakiś smar, którego się nie udało jak na razie domyć. Do tego biodegradowalny mój odtłuszczacz. No i teraz będzie czyszczenie tych części. Tutaj niestety tuleje już są tak zardzewiałe. Muszę zdrapywać, to już nie jest nawet błoto, to jest, to jest hmm, zardzewiałe błoto. To by było chyba właściwe określenie, bo to jest rdza taka mocno odstająca, dająca duże tarcie dodatkowe. To po prostu lekko zdrapałem jeszcze z tej tulei. No i myślę, że teraz używając jej w kółeczkach nasmarowanych czystych będę, ben, będzie się to, będzie się ta tuleja nam ładnie na czysto robić. Jak widzicie, tutaj nie ma nigdzie już piasku, to wszystko jest czyste, fajne. Jest kilka elementów, których nie czyściłem, bo nie ma sensu i to właśnie jest ten element, który w taki sposób tu jest zawleczka, czyli ten cage lock. Można sobie śmiało wyciągnąć, jeżeli was denerwuje tam jakiś piasek. Pantograf musi działać cicho. Tutaj przy ruchu musi być cichutko. No i cały czas patrzę na to sprzęgło, czy by się jej dało wyciągnąć, ale mi się nie udało. Chętnie usłyszę z waszej strony jakieś porady, jeżeli ktoś z was to rozwalił, bo znaczy rozwalił, właśnie nie rozwalając tego wyciągnął, bo w internecie tego nie ma. Tutaj pamiętajcie o podkładce, ona musi być raz, że założona odpowiednią stroną, ma rowek do, dla linki, a dwa, że podczas przykręcania śruby trzeba ją ustawić tak, żeby, żeby ona szła wzdłuż przebiegu linii, przebiegu linki, bo ma ona właśnie linkę złapać. Tutaj nie uszkodźcie yy, gwintu, ostrożnie ze śrubą baryłkową, żeby ją równo od razu wkręcić. Sporo smaru na, na sprężynę. Wydaje mi się, że mogłem dać ogólnie, krótko mówiąc, mogłem nawalić tam smaru, a to dlatego, że ta przerzutka nie jest zbytnio szczelna. Tam się wszędzie dostaje jakiś brud, oczywiście w warunkach, w warunkach ekstremalnych, jeżeli jeździcie na co dzień, czasami gdzieś tam w deszczu, ale na co dzień w dobrej, suchej temperaturze to będzie wam to śmigać. Zresztą ja dalej tego używam, ale na błotniste tereny moim zdaniem się nie, nie nadaje, więc tutaj też od środka nakładam sobie smar, tak żeby kiedy złożę dekielek, żeby ten dekielek był chociaż trochę wodoodporny. Wkładając sprężynę, chcecie trafić tym ramieniem, tym wypustkiem sprężyny. Zaraz zobaczycie, o jak skoczyło sobie ładnie, właśnie w odpowiedni otwór. Sprężyna ma się wyraźnie zablokować. Teraz ten dekielek, on nie ma tutaj żadnego o-ringa, przydał się o-ring. Otwór na sprężynę jest za duży, powinien być mniejszy, sprężyna powinna wchodzić ciasno i to powinno być bardziej szczelne. No tutaj na to uwagi nie zwrócono, wygląda to tak jak, jak wygląda, tak jak widzicie. Teraz idzie już prowadnik przerzutki, który włóżcie odpowiednią stroną. On ma takie fajne wgłębienie tutaj na główkę śruby, więc to powinno być dla Was jasne. Oczywiście popatrzcie sobie, czy to wizualnie też odpowiednio wygląda, czy odpowiednią stroną wkładacie prowadnik przerzutki. No i to dokręcamy. A jeszcze potem sprawdzę mocniej, czy, czy jest dokręcone. Myślę, że, że tutaj siły bardzo duże jakieś nie trzeba, nie trzeba było używać. Teraz muszę napiąć sprężynę, żeby to było możliwe. Muszę odkręcić ten właśnie mały dynksik, który, który blokuje ruch przerzutki w normalnych warunkach, tak? Kiedy przerzutka jest napięta.
kiedy ta sprężyna jest napięta. To jest proste, bo tutaj nic już wam nie ucieknie. Sprężyna już jest zamontowana, nic nie, nic nie wyleci, nic nie wyskoczy. Sprawdzam teraz jeszcze, jeszcze jak to się rusza. Myślę, że więcej smaru to, to byłoby coś, ale nie ma się co spodziewać po tej przerzutce, że ona będzie działała w bardzo, bardzo płynny sposób. Ciekawe, dlatego że cały osprzęt Apexa testowałem w kupionym przeze mnie rowerze marki Carver. To szosowy rower, więc to było czyste i to był najbardziej cichy napęd szosowy, na jakim dotychczas jeździłem. Eee, przez dłuższy czas oczywiście, bo wyż, wyższe modele sremowskie gdzieś tam objeżdżałem, ale to parę kilometrów, a, a, a ten Carver naprawdę pokazał, że Sram jest fajny i precyzyjny. Ten działa, ten Apex działa, dopóki nie dostanie się do środka brud. O-ring na nasmarowany gwint tego, tego kapsla, tego dekiełka, pokrywki, sprzęgła i tyle. Samo sprzęgło, nic się z nim nie dzieje, nie działa słabiej, nie działa mocniej, ani większego, ani mniejszego tarcia, działa tak jak powinno. No ale chciałem jeszcze zobaczyć, czy to się da rozebrać, czy tam ewentualnie jakieś części da się wymienić. Nie wygląda na to. I to tylko czytałem w internecie, że nie ma teraz regulacji sprzęgła, już najnowsza generacja, trzecia tego sprzęgiełka sremowskiego, bo ma na to patent Shimano i Shimano na to Sramowi nie pozwoliło. Tak więc ciekawe, czy, czy taka jest tego przyczyna. W każdym razie ja bym tu już niczego nie regulował, bo tu działa po prostu dobrze. Z tego akurat jestem zadowolony. No i kółeczka, no są czyste, ale tu jest za dużo przestrzeni, przez które się z łatwością dostanie woda. A jeżeli jedziecie w deszczu, nawet w deszczu, i wracacie do domu i zgodnie ze sztuką będziecie... A tu wam muszę powiedzieć, pamiętajcie, na górze ma być widoczny od zewnętrznej strony U, od, a na dole L, tak? Low i, up, i lower i upper, czyli dolne i górne. Te kółeczka są zamienne miejscami, bo to są takie same kółeczka. E, <laughs> tylko właśnie pamiętajcie, że to na górze od zewnętrznej strony musicie widzieć U, a na, a na dole musicie widzieć L. To jest bardzo, bardzo ważne. E, więc jeżeli wracacie do domu po, po deszczowej jeździe i zgodnie ze sztuką wysuszycie i nasmarujecie łańcuch, to dobrze, ale na pewno nie uda wam się w łatwy sposób wysuszyć tego, co już jest tutaj w środku, właśnie w tych, w tych tulejach, w tych kółeczkach, więc ja tutaj, jak widzicie, daję dużo smaru, niech on sobie tam będzie. Takie wstępne tarcie czy opór tych kółeczek jest większy, ale nie, nie, nie liczymy tutaj <laughs> watów, więc spokojnie może sobie to wszystko być. No i będziemy składać teraz wszystko. Śrubki mocujące kółeczka przerzutki, pamiętajcie, chyba w każdym modelu przerzutki każdej marki są zabezpieczone dodatkowo klejem do, do gwintów. Ja używam ponownie tych samych śrubek i kleju do gwintu nie mam. Muszę kupić, żeby to Wam pokazywać tak, jak powinno być. Z drugiej strony to nie jest zalecenie, absolutnie. Nigdy w życiu nie użyłem kleju w to miejsce i nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żeby mi się śrubka od przerzutki albo, albo, albo odkręciła, albo zapiekła, bo dokręcałem tak mocno, mocniej, żeby nie trzeba było używać kleju. To mi się nie zdarzyło, ale jeżeli był, to powinien być i, i tyle. Wtedy też używamy mniejszego nieco momentu przy dokręcaniu śrubek. To, co, co mamy do tej pory, mamy czysto w środku, czyli nie chrobocze już piach, ten, ta rdza zeskrobana, wyczyszczona, przerzutka wygląda dobrze. Teraz jeszcze będziemy musieli nasmarować wszystkie ruchome części samej przerzutki, piwoty. Ja używam do tego Brunoxa. Może to być śmiało w sprayu yy, olej do łańcucha. Yy, może to być olej do łańcucha, po prostu olej, olej. Tyle, że zobaczcie, z taką rureczką jest łatwiej dotrzeć do wszystkich miejsc, bo tutaj mamy na tym pantografie, jak widzicie, cztery piwoty, ale to jest dokładnie licząc osiem miejsc styku z samą przerzutką, z jej częściami, czyli pantografem, ale także jeszcze w dwóch miejscach dodatkowo sprężyna, tak, napina nam, czyli za, za dwa piwoty łapie sprężyna i tam też należy walnąć smar, czasami gdzieś od wewnątrz jest łatwiej, więc to jest dobre rozwiązanie. Taka właśnie rureczka na sprayu jest super, przerzutka jest czysta. Teraz czyszczę dokładnie i z zewnątrz, i wewnątrz gwintu hak przerzutki. Tu chcę mieć czysto. Za momencik tu się pojawi odrobina smaru i będę przykręcał przerzutkę. Po przykręceniu przerzutki będę już dokonywał ostatecznego czyszczenia, bo nasmarowałem to bardzo fajnie, a teraz będę chciał jeszcze jak najbardziej z zewnątrz wszystko osuszyć. Pamiętajcie o tym tutaj miejscu. To jest regulacja wysokości czy dystansu pomiędzy górnym kołeczkiem przerzutki a kasetą. Ma wpływ na to, jak wygląda przerzucanie. Do tej przerzutki używamy tego samego przymiaru, co w przypadku igla. Na pewno jedenastki i dwunastki to jest ten sam przymiar, chyba dziesiątki też. Przekładając łańcuch, pamiętajcie o tym, żeby nie zahaczał on, on o, o łyżkoprowadnik. Tam, o właśnie tutaj, gdzie wam teraz pokazuję, tam jest taka blaszka, to ma być po wewnętrznej stronie. Oczywiście, jeżeli nie rozpinaliście łańcucha, ja akurat miałem rozpięty, bo coś nagrywałem wam jakiś tutorial, to yy, można przykręcić oczywiście prowadnik. Tak się ręcznie zapina łańcuch. Prowadnik można przykręcić po założeniu przerzutki, wtedy nie trzeba rozpinać łańcucha po to, żeby przerzutkę założyć. Jest dobrze, wygląda dobrze. I teraz na rowerze Można już wykonać ostatecznego czyszczenia. Czyli niektóre elementy przerzutki łatwiej jest wyczyścić, w, mając ją w dłoniach, a, a inne, kiedy jest już na rowerze. I ten zapach Brunoxu, ile ja się tego nawdychałem. Jestem takim lekkim narkomanem na kosmetyki rowerowe. I mojej żony. No i teraz jeszcze sprężyna. Właśnie na tej sprężynie sporo oleju lubi sobie gdzieś tam pozostać. Jest git. Powodzonka!